Szczęść Boże, witam wszystkich z miłością w sercu. Moi drodzy, niech każdy wasz oddech tej nocy będzie błogosławiony Bożym pokojem, a wasze myśli niech spoczywają w nocnej ciszy, gdzie znajdziecie ukojenie i siłę na nowy dzień. Uczyńmy znak krzyża i módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Aniołowie, którzy czuwacie nad nami, niechaj wasze skrzydła będą osłoną nad moim snem i moim sercem tej nocy. Niech wasza miłość napełni mnie pokojem, a wasza obecność niech daje mi poczucie bezpieczeństwa. Aniołowie Boży, którzy czuwacie przy mnie w każdej chwili, w dniach jasnych i ciemnych, chwilach radości i smutku, dajcie mi teraz poczuć waszą bliskość. Aniele Boży, prowadź mnie przez noc, chroń moje myśli, moje serce, aby w tej ciszy odpoczęło w pełni i obudziło się na nowy dzień, pełne sił, nadziei i Bożego błogosławieństwa. Niech dzisiejszej nocy anielska opieka zstąpi na mnie i na wszystkich, których kocham, abyśmy czuli się otoczeni miłością i nieustanną ochroną i bezpieczeństwem. Proszę Cię, Aniele Stróżu Boży, otocz mnie swoim światłem, zabezpiecz przed każdą burzą, przed lękiem, przed złem. Niech Twoje skrzydła będą moją tarczą, a Twoja miłość moim przewodnikiem. Z Twoją pomocą, Aniele, pragnę zasnąć w spokoju, z wiarą, że moje życie i bezpieczeństwo jest w Twoich rękach, a Ty nigdy nie opuścisz mnie, bo jesteś przy mnie zawsze i wszędzie. Amen. Kochani, życzę Wam błogosławionej nocy, pełnej spokoju i ochrony. Niech Anioł Stróż czuwa nad Wami. Życzę wielu łask Bożych na jutrzejszy dzień. A teraz, jeśli macie jeszcze troszkę czasu, napiszcie swoje prośby w komentarzu i błogosławcie innym. Kto jest nowy, zapraszam, dołączcie do społeczności w Sercu Maryi, subskrybując nasz kanał. A teraz już Was żegnam sercem pełnym miłości.